Hej, z tej strony Franiu. Dzisiaj będziemy grać w trzecią już grę. Ja z Mikołajem i Igorem w Airplane'a 3. Tym razem spróbujemy zrobić coś takiego, że wejdziemy sami do kabiny.
Zacząłeś już grać?
Tak, teraz tak. Że wejdziemy sami do kabiny. Znajdźmy się przy tej zielonej tablicy. Wejdziemy sami do kabiny i będziemy wtedy mogli... Wtedy ja będę tylko...
A Igor gdzie?
Nie wiem.
Jeśli to.
Weź tutaj do zielonej tablicy. Ja tylko zrobię parkury, bo ja najlepiej je robię.
Ja jestem przy zielonej tablicy, a wy?
O, ty jesteś tu. Dobra, to chodź z nami.
A ja mam Roblox.
Tu.
Widzisz, Mikołaj?
Szybko! O, jest! Jesteśmy sami. A nam się udało, co nie? Złapaliśmy jeden samolot. Ale Igor, ty w ostatnim momencie. Widzowie, już był stres, a nawet nie zaczęliśmy gry. Ja na moim najważniejszym siedzeniu. Bo to jest dla najlepszych. <laughs> Dawaj na... Dobra, Mikołaj najgorszy jest dla żołnierzy zwykłych. Ja z Igorem... Igor trochę słabszy ode mnie, a ja najlepszy.
Ja jestem Roblox.
No, ale ja mam pizzę.
No i co z tego? Ale usiadłeś na siedzeniu dla najgorszych żołnierzy. Mikołaj się mógł trochę lepszy, a ja na najlepszym siedzeniu. O, generał coś tam mówi. A, Airplane 3. Nie jest tam ciekawego, ja już to słuchałem. Czy możemy przejść do gry, a nie... Bo już przejdźmy do Donalda i w ogóle, bo ja...
Ja coś napisałem.
Nic.
Igor napisał SDK, DK, DK, D, K, K, I.
Aha.
Nie wiem, co to znaczy.
Franek napisał X, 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 D, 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 D. Objective, cel, sit on a chair, usiądź na siedzeniu. Krześle. Chair przez CH to jest krzesło, a przez samo H włos. Włos.
Nie napisałem help.
A co ja napisałem?
Nie wiem.
S, U.
O, do Ronalda w końcu przeszliśmy. Widzowie, ile to się czekało.
Subskrybuj, kup.
Dobra, subskrybujcie, dzwoneczkujcie. No, zadzwonujcie tym dzwoneczkiem, mówię wam. Będzie fajnie. Zostawcie łapki w górę. No i...
Łapka w górę!
A coś mówię. Dobra. I to wszystko. Wpadajcie na kanał Wita i do Knesa.
Łapka w górę!
Nie musisz gadać. Już powiedziałem.
Ty coś mówisz.
No cały czas ja coś gadam, no hej.
Cały czas ty, ty, ty.
Ty, ty, ty.
Poncho!
Generalnie takie akcje to my już robiliśmy. Ej, nieźle. Ej, ale Mikołaj, Igor, ja tylko będę robił parkury, bo ja najlepiej. Bo ja zrobiłem 20 stage'y bez zginięcia kiedyś.
Ty to mówisz.
No ja cały czas, no i co? O, jeszcze muszę coś podpisać. Poczekaj, podpisuję. Ile ja muszę podpisać? Jezu! Dobra, podpisałem. Biegnę.
A! Mikołaj! Co ja napisałem?
Nic.
Co?
Nic.
Bla, bla, bla. Wariuję.
Ja nie chcę.
Ja! Dajcie mi, jak napisałem XDDDDD.
<laughs> Co ja napisałem?
Co?
Konfetti. Tylko pamiętajcie, uważać.
Ja biorę fioletowe.
Wiesz, że one za...
Mikołaj bierze niebieskie.
Aha. Ja wziąłem normalne.
Jak tarka do tarcia skóry, którą kupiłem sobie w Rossmannie.
Jestem gruby. Jestem gruby.
Sobie jakąś skóra, co mi odpada od tej kurzajki, żeby ją wycierać tą.
Nie patrzcie się na mój Franek.
Taki umek jakby w takim plastiku.
Pa, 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 pa.
W takiej rączce plastikowej.
Ej, jak to wysyła? A jak się wysyła konfetti, Franek?
Nie powiem.
No powiedz. Konfetti. Gdzie jest konfetti?
<laughs> Co ja napisałem?
Le, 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 le.
Ty nic nie piszesz. Generalnie pomogę ci na klawiszach.
Patrzcie, co ja wysłałem!
Nie patrzę. Co ty wysłałeś? Dobra, ja pomagam. Nie, nie ruszaj! Zejdź. Ja pomagam w klawiszach. Ej, ale posłuchaj, Mikołaj. Igor, ja tylko robię parkury. Bo ja jestem bardzo dobry w parkurach.
Dobra. Dobra, dobra, wchodzimy.
Dobra, dobra, zupa z bobra. Ja tylko robię parkury, pamiętajcie, rozumieć? Bo jak nie rozumieć, to kończymy odcinek.
Ja do was idę.
Więc pamiętać.
O nie, lepiej się nie ruszam. Ja idę po najważniejszą rzecz, po miśka.
Nie, nie. Wy nie skaczecie parkurów. Pamiętać.
Mikołaj, bierz miśka.
Gdzie jest miś?
Tutaj. Chodźcie. Chodźcie. Tutaj. Tu. Tutaj. <laughs> Misiek! Dobra! <laughs> Ja idę na skrzydło.
Ostatnio zginąłeś przez to.
Nieprawda. Zginąłem przez ten. Zginąłem przez wyjście za barierę.
Aha. To po co tam wszedłeś? Nie idź tam, bo zaraz zginiesz. Idę po misia. Idę na razie po misia, później będę robił parkury.
Ja idę robić.
Nie, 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 nie róbcie! Nie róbcie.
Dobra.
Ja to zaraz zrobię. Widzowie, mam nadzieję, że zaraz... Zginąłem! Widzowie, nagramy coś innego, bo ja nie będę tego przechodził drugi raz. Gramy w co innego. Jeju, ale zepsułem.
A co, nie można tego lasera dotknąć?
Można, ale jak się spadnie w przepaść, to papa.
A po co tylko jakaś lampka się świeci?
Dobra, weź się wyłączaj. Gramy w Amonga.
Nie, już muszę jechać.
Ale tylko chwilkę.
No już jest późno.
Na chwilę.
Ja podłączam te kable.
Co?
Ja podłączam te bez ropę. Paliwo lotnicze.
Ej, czemu dwoje? A po co?
Dawaj, dawaj.
A nie no, weź na film. Dobra, widzowie, hej, teraz będziemy sobie grać w Among Usa. Dawaj tutaj, Mikołaj.
Ja muszę jechać do Wrocławia i do pracy z rana. Już nie mam czasu.
No dawaj chwilkę.
Czemu nie ma guzika?
Jakiego guzika?
<laughs> Czemu guzik latał w powietrzu?
Nie, jest normalny. Widzowie, ja tu wychodzę. Boję się, że zaraz mi ktoś wyskoczy.
Ja się boję.
O.
Franek to impostor.
Czemu?
Widziałem, jak zabił Milenkę.
Nie. Ja nic nie zrobiłem.
Jaka Milenka? To nie ma mnie.
Nie mam Milenki.
No, może mi się wydawało.
Ty. A jakiego jestem koloru? Hm? Żółtym.
Żółty.
I ja daję, że to jest zielony. No.
Czemu pomarańczowy ma nóż w głowie?
No bo można takie coś sobie kupić. To głupota.
A mam rogi. Kupiłem sobie.
Dobra, widzowie, czekamy, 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 czekamy.
Danios 300 zgłosił, a nie głosuje.
No. Co gościu. <laughs> Był impostorem! Jeszcze tylko jeden. Jeju. Kto go zshiftował?
Czarny. Chodź tu, tu się trzymajmy.
Gdzie jesteś?
Tu, koło tego.
Jestem w szpitalu. Koło mnie jest jasno-niebieski. Jestem koło guzika. Hej.
Nie masz się tego zrobić. Jak ty chodzisz? Nie masz się tego zrobić. Nie masz się tego zrobić.
Ja idę wyłączyć ten. Ja zielony wyszedł.
No i...
Wygraliśmy. Widzowie, to było takie mega łatwe.
Yes! Chcę mieć rogi. Patrzcie, jestem zielony z rogami. Patrzcie, jestem... A Mikołaj którym jest?
Różowy windykator.
A! Jestem, mam rogi, ukuję się.
A coś na mnie.
A!
Ja
Ja nie lubię Amongusa. Coś ty głupie.
mam nożyk.
Ja idę zrobić ten guzik. Dawać mi guzik, bo mnie tu denerwuje.
Ja robię te zadanie. No! Ja robiłem...
Ja bardzo
Wiesz, że ja robiłem najtrudniejsze zadanie w grze? Strzelanie do kamieni.
To najłatwiejsze.
Nie. Ja głosuję na jasno-niebieskiego.
Mi się zagłosowało na...
Igor odpadł.
<laughs> To teraz wypatruj. To jest.
Nie będę wypatrywał, robię zadania.
Ale wiesz, że jednak zadanie nie wygrywają na tej mapie. Zadania po prostu, żeby impostory wtedy nie mogą robić sabotaży i w ogóle zamykać drzwi, jak zrobimy wszystkie zadania. A więc to nie jest jakieś fajne.
No niebieski impostor.
Niebieski?
Niebieski, no bo zamordował.
A jasno?
Nie, ciemny.
Czy ciemno? Ciemno niebieski.
Gdzie jest?
A gdzie jesteś? Gdzie leżysz?
Bo zamordował. No ja w takich kablach.
No.
W takich kablach?
No widzę cię, Mikołaj.
To weź dawaj go.
No chodź do kabli.
Ale nie wiem, gdzie są kable.
Lepiej zgłoś
Elektryk.
niebieskiego zgłoś.
Nie, lepiej ciało znajdź.
No co tam?
Jestem blisko elektryka.
Co to mu da, że znajdzie cię?
Jestem tu. Weź napisz, że to ciemno-niebieski. I napisz jeszcze please.
A nie mogę głosować. My tylko zginęliśmy.
Ty też?
No to jest przy zadaniu.
Aha. Nie wierzę. Ja sam zostałem. Ludzie.
<laughs>
Ja się tak boję.
Ale to pokazuję po tym, po rundzie.
Jestem samemu.
Ja się boję. Tatuś, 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 ja się boję. Włączyłem się dla Blacksa.
Igor, ty
Świat tego nie widział.
Ej, napisałeś?
Świat tego nie widział.
Jak ty będziesz to pisał? Jeśli się skończył czas.
Świat się skończył.
To daj mi już.
Tylko dwa dostał.
To daj mi już.
A kto najwięcej?
Uciekaj przed niebieskim. No ten niebieski miał dwa i ktoś tam miał dwa.
A,
Sam se patrz.
Niebieski idzie do białego.
Ej, ja jestem
Niebieski, a
tam, gdzie się robi te na pamięć rzeczy.
Lepiej uważaj na niebieskiego, bo on będzie polował na ciebie, bo ja pisałem.
niebieski.
I on wie, że to ty pisałeś.
O, niebieski włączył sabotaż i białego.
No pięknie. A gdzie biały leży?
Nie biały, tylko biały jeszcze chodzi. Prawy.
To pilnuj go.
I jasno i ciemno niebieski weszedł do wentów.
Ciekawe, gdzie jest. 0, 4, 1,
Niebieski do was idzie, spieprzajcie.
4.
A gdzie jesteś, Mikołaj?
Zwiewam!
Jakichś takich niebieskich.
Ja zwiewam, ja zwiewam, ja zwiewam!
Gdzie?
Ja nie wierzę!
W centrum są.
Pomocy!
W centrum.
Pomocy!
No w środku tam się zaczyna.
Jeju. Ja się boję, że zaraz mnie zabije. Ja robię je przy karcie.
No, to idę tam.
Teraz zmieniam pomieszczenie na guzik.
Nie widzę cię.
Niebieskiego i białego.
To powiedzcie, jakby był blisko mnie.
Ja mówię.
Idę robić zadanie.
Niebieski jest tutaj, w klockach. Niebieski goni białego. Widzę teraz.
No.
Jestem tu, gdzie paliwo.
Idą do siebie.
Co?
Nie. Niebieski naprawdę goni. Goni.
O nie!
Uciekaj.
Uciekam!
Szybko, szybko!
Niebieski cię goni.
Co nie?
Szybko!
Próbuj!
Nie, niebieski odpuść.
Goni białego.
Do białego.
O, jasno niebieskiego. Białego. Cały czas białego. Biały to się... A jak jest się duchem, można zebrania robić?
Nie.
Nie, spokojnie.
Ja nie wierzę. Jakby zginął, to powiedz.
Różowa! Fioletowa!
Powiedz, gdzie leży jak ktoś jakiś człowiek. Pilnujcie go.
Niebieski zabił fioletowego.
A gdzie?
W bazie i uciekł.
Tutaj! W guziku!
I uciekł w dół.
Tutaj!
Skończył mi się odcinek.
Co?
Skończył mi się odcinek. Nie mam miejsca.
Koniec.
No. Jeszcze może dam... Poczekaj. Pa widzowie!